8 Wunjo. Runa Wunjo jest ósmą runą w Futharku. Na karcie Phoenix widać ucztujących ludzi w różnym wieku, od malutkiego dziecka do starca. Ucztuje nawet pies. Postaci przedstawione na karcie są pogodne, radosne. Klimat karty utrzymany w ciepłych barwach, bo runa 8 Wunjo oznacza wesołość, nadzieję, radość, ucztowanie w gronie najbliższych czy przyjaciół. Teraz jest czas radości i umiejętnego cieszenia się życiem. Jeśli będziesz medytować z runą Wunjo, możesz zobaczyć, jak zbliżasz się do swojego domu. Podchodzisz coraz bliżej i nie możesz wejść do środka, bo dom jest zamknięty. Nie widzisz ani zamka, ani klamki. Nie masz też klucza, by otworzyć drzwi. Siadasz na progu i wcale nie czujesz się zdenerwowany. Przed twoimi oczami zaczynają pojawiać się wspomnienia radosnych chwil, gdzie tańczyłeś z radości i śmiałeś się beztrosko. Zaczynasz śmiać się i nagle widzisz, że w drzwiach pojawił się zamek. Przypominasz sobie kolejne zabawne sytuacje ze swojego życia i po każdym uśmiechu pojawia się w twojej wizji klamka, dostajesz też klucz. I nagle rozumiesz, że wiele spraw czy trudów życia zwyciężyłeś przy pomocy optymizmu i pogody ducha. Twoje serce wypełnia się radością, nadzieją, szczęściem i tymi wspaniałymi uczuciami obdarzasz ludzi wokół siebie i sam czerpiesz siły z tej radości. W twojej medytacji może pojawić się kolor amarantowy, złoty, żółty. A w prezencie możesz dostać cyrkonię, złoto lub drogocenny diament. Dlaczego zachęcam do medytacji z runą 8 Wunjo? Graficzny znak runy 8 Wunjo emanuje energią radości, dobrze wpływa na układ odpornościowy, leczy problemy skórne, dobrze działa przeciw depresji i smutkowi. Pomaga też zrealizować marzenia, uzupełnia energię w czakrze gardła. Medytując z runą Wunjo, nastawiamy się na odbiór wibracji śmiechu i radości, a w nasze życie wkracza optymizm i uzdrowienie.